Siódma rano. Ci, co chcą być zdrowi, idą biegać. Ci, co są dorośli, idą do pracy. A ja vloguję o krzywej w Lightroomie. Byłem na pierwszym pandemicznym, covidowym wyjeździe na Warmii. Nie fotografowałem tam jakoś za dużo, chciałem trochę odpocząć, ale zrobiłem kilka zdjęć, między innymi takie. Całe to zdjęcie ogarnąłem przy pomocy krzywych i właśnie o tych krzywych będę chciał trochę poopowiadać. Ale zanim przejdę do tego, jak obrabiałem to zdjęcie, trochę teorii o tej krzywej, czym ona jest. Jakby ja opowiadam o krzywej w Lightroomie, bo z Lightroomem znam się najlepiej, ale krzywe są we wszystkich programach do edycji zdjęć i w programach graficznych. Krzywa wygląda tak. Ma pod spodem histogram, który mamy też wyżej. I ta linia odpowiada za wszystkie tony, które znajdują się na zdjęciu, począwszy od najciemniejszych po najjaśniejsze. Mamy tutaj dwie osie, które od najczarniejszej odpowiadają za szarości aż do bieli i tak samo w górę. Tutaj są to tony, a tutaj jest jakby ilość ich w zdjęciu. I teraz tak. Dzięki tej pipecie możemy bez problemu zaznaczyć miejsca, które nas interesują. Wy widzicie, że jakby czerń i biel się nie zaznaczyły, bo one zawsze z defaultu są zaznaczone skrajnie. Zaznaczyła się ta szarość tutaj, zresztą na histogramie widać, że ona tylko tutaj jest i ile jej jest w tym zdjęciu. No i to, to miejsce odpowiada szarości tutaj, tej samej szarości tutaj, więc jakby dwie osie wyznaczają nam ten punkt, ten ton. No i gdy mamy zaznaczone interesujące nas yy, tony miejsca w zdjęciu, możemy bezpiecznie edytować tylko te miejsca. I zobaczcie, Czerni? Czarniejsze już nie zrobimy, więc jakby ruszając w tę stronę, czyli próbując w dół, czerni nie przyciemnimy, ale możemy czerń rozjaśnić. Jakby ruszając krzywą, na nowo definiujemy każdy punkt zdjęcia, każdy ton zdjęcia. No i możemy powiedzieć, że na przykład najciemniejsze miejsca chcę, żeby jednak były szare albo białe. I zobaczcie, że gdy mamy już zaznaczone na krzywej nasze tony, możemy bezpiecznie zmieniać tylko te, które się zaznaczyły. Cała reszta zostaje niezmieniona. Analogicznie z bielą. Biel już nie mogę wyżej, nie mogę jej bardziej roz, rozjaśnić, ale mogę na nowo zdefiniować, że na przykład chcę, żeby biele były czarne. I zobaczcie, że nie zmieniają się oryginalne czernie, nie, nie, nie zmieniają się szarości, więc można bardzo bezpiecznie wpływać na dane miejsca. No i ta szarość, i tutaj mamy już duże pole, bo możemy je przyciemniać i rozjaśniać. Jakby tym punktem możemy ruszać w każdą stronę. Idąc do góry rozjaśniamy, idąc w dół przyciemniamy. I można to zrobić absolutnie z każdym punktem na naszym zdjęciu. Krzywych długo nie używałem, nie wiem dlaczego, trochę się ich bałem. I to jest chyba takie narzędzie, które trzeba poznać, ale potem staje się olbrzymim narzędziem. No i dobra, koniec teorii. Zobaczmy, jak się ogarnia już konkretne zdjęcie. Mam już zdjęcie, ono oczywiście w oryginale powstało kolorowe. Eee, zanim zaczniemy działania na krzywych, łyk kawy. No i dwie rzeczy przed krzywymi, czyli pierwsza to kadrowanie. I tutaj kadrowanie będzie takie dosyć oryginalne, bo będzie to taki bardzo płaski, podłużny poziom, żeby wybrzmiały te poziome linie, ta, ta trawa tutaj, ta linia niby horyzontu i ta linia lasu i tutaj też ta linia tego jakby przejścia lasu w niebo. Nie bójcie się odważnie kadrować. I teraz tak, co chcemy zrobić w tym zdjęciu? Chcę, żeby to drzewo po środku jak najmocniej wybrzmiało, więc żeby było jak najciemniejsze, a żeby te wszystkie tony dookoła, trawa, te drzewa i niebo były jaśniejsze. Niebo, żeby nawet prawie się ocierało o biel, więc bierzemy... A! I zanim jeszcze to, to konwertujemy do czerni bieli. No i dobra, wracamy do krzywej.
Bierzemy próbnik, zaznaczamy drzewo, bo chcemy je przyciemnić. Chcemy, żeby ten, ten las rozjaśniać. Chcemy, żeby niebo rozjaśniać. No i mamy zaznaczone na krzywej wszystkie nasze punkty. No i bierzemy się za edycję. Chwytamy, to jest nasze drzewo. Przyciemniamy. Bierzemy trawę, idziemy z trawą do góry. Trzeba uważać, żeby ta krzywa nie była za bardzo wygięta. O, ale bierzemy jeszcze teraz niebo. Rozjaśniamy. O, prawie do bieli. O, a tak naprawdę możemy jeszcze najciemniejszy punkt. O, i nasze drzewo jest po prostu czernią. No i mamy ogarnięte przy pomocy krzywej cały kontrast, wszystkie tony na naszym zdjęciu. Mam jeszcze z tego samego wyjazdu drugie zdjęcie. Analogicznie zaczynamy od kadrowania. Teraz chcę, żeby kadrowanie trzymało się oryginalnych proporcji, dlatego klikam tutaj kłódeczkę i teraz kadrowanie trzyma się proporcji. O, i bierzemy w ten sposób. I to już jest kadr, który mi odpowiada. Konwertujemy do czerni bieli. No i idziemy do krzywej. Tutaj na tym zdjęciu będę chciał, żeby to pole było jak najjaśniejsze, a linia drzew możliwie ciemna, ale nie zabita. Czerń i tak samo fajnie by było, jakby te tutaj, ta, ta, ta czarna linia też była jak najciemniejsza. Więc zaznaczamy pole, zaznaczamy las, no i zaznaczmy jeszcze tę drogę. O, i chwytamy nasz punkt tutaj i go rozjaśniamy. Ostrożnie, ostrożnie, żeby nie przegiąć z tą krzywą. O, ale to już jest ten moment, kiedy właśnie tutaj fajnie te linie zaczynają się odcinać. O, i przyciemnijmy teraz troszkę linię lasu. Ka- każdy zły ruch można też wycofać yy, kontrol Z, albo każdy punkt na krzywej podwójnym kliknięciem na niego też go można skasować. Ale dobra, zaznaczmy nasze pole.
I rozjaśnimy. No i w ten sposób całe zdjęcie można obrobić tylko i wyłącznie przy pomocy krzywych. E, krzywe w fotografii kolorowej dają jeszcze większe możliwości, bo można wpływać na każdy kanał, czyli R, G B, Red, Green, Blue. E, ale to już jest dłuższa zabawa i to kiedyś poopowiadam przy pomocy jakiegoś kolorowego zdjęcia. A tymczasem, jak się podobało, poproszę kciuk. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, poproszę o suba i do następnego.